Cześć wszystkim, tutaj standardowo Tomek Stachlewski, witam na kolejnej części cyklu Firma w chmurze i tym razem zajmiemy się tematem, jak kontaktować się z supportem AWS. Posłuchajcie, wielokrotnie podczas tego kursu podawałem namiary do mnie i mówiłem, że spokojnie możecie do mnie pisać, gdy będzie taka potrzeba, aczkolwiek no nie ukrywajmy, ja też nie jestem supportem i nie zawsze będę Wam w stanie pomóc, bo też nie mam dostępu do Waszych kont chmurowych. I czasem może być rzeczywiście taka potrzeba, że będziecie chcieli, będziecie mieć problem, będziecie potrzebowali pomocy i tutaj support będzie wówczas jakby najlepszym drogą, jakby kierunkiem pomocy. Posłuchajcie i zobaczmy, jak to wygląda. I ja w tej chwili zalogowałem się do mojego konta chmurowego i zobaczcie na górze, że jestem zalogowany znowu jako użytkownik rootowy. Czemu jest to istotne, przekonacie się <laughs> za chwil kilka. Posłuchajcie, region jest znowu nieistotny. Co dla mnie jest istotne, to po prawej stronie przycisk Support, a następnie Support Center. My już tu byliśmy podczas tego cyklu, gdy zwiększaliśmy limit kont dla organizacji. Więc w skrócie wchodzimy tutaj ponownie do Support Center. To jest miejsce, gdzie w skrócie możecie kontaktować się z supportem, zgłaszać jakby tickety, tak zwane case'y. Ja tutaj już mam dwa otwarte, wy potencjalnie macie jeden. I teraz zobaczmy, co moglibyśmy teraz zrobić. To moglibyśmy utworzyć nowy case. I ja tutaj sobie wybieram tą opcję. I po chwili zobaczę ekran, który już znamy. I teraz zobaczcie, że teraz ja mogę wybrać, jakiego typu case to będzie. Czy związany z billingiem, czy związany z limitami, o których już mówiliśmy, czy może techniczny. Zobaczcie jednak, że w tej chwili technicznego problemu nie mogę zgłosić. Jest to związane z typem supportu, jaki obecnie mamy, jest to poziom basic. Poziom basic w skrócie polega na tym, że ten support jest za darmo, nic za niego nie płacimy i dlatego te problemy czy te tematy, które możemy zgłaszać, są ograniczone do tych dwóch typów, czyli zwiększenie limitów albo związane bardzo często z jakimiś płatnościami. Coś jakby chcemy się zapytać o jakąś płatność, coś się nam nie zgadza i wówczas w skrócie możemy wybrać tę opcję. Type, na przykład wybrać wówczas billing, kategorii na przykład, no nie wiem, free tier i w skrócie tutaj opisać, jakby napisać tytuł i temat. Sugeruję, żeby to było w języku angielskim i tak najlepiej to napisać. Wówczas możemy też również wybrać informację, czy chcielibyśmy, żeby jakby odpowiedź była w postaci jakby tutaj jakby systemowej, czy w postaci jakby, czy żeby ktoś do nas zadzwonił. Najlepiej, żeby to był dostęp jednak systemowy, webowy, wówczas w skrócie możemy zawsze mieć podgląd do tej odpowiedzi.
Posłuchajcie, i teraz takich case'ów możemy zgłaszać ile chcemy, jak będą potrzeby. No dobrze, posłuchajcie, ale zazwyczaj, nie ukrywam, te jakby pytania, problemy będą wynikały bardziej, będą związane z problemami technicznymi. I tak jak powiedziałem, tutaj jest on niedostępny, ponieważ jest to poziom basic. I teraz ten poziom można tu zmienić. Tu jest opcja change. Ja teraz tutaj kliknę na to i pokażę Wam, jak to wygląda. Teraz kilka jest poziomów supportowych. Jest Basic, Developer, Business, Enterprise. No i teraz posłuchajcie, one się różnią tym tak naprawdę, że po pierwsze od poziomu ten Developer, Business, Enterprise można zgłaszać problemy techniczne. A dalsza różnica, no nie tylko, ale głównie będzie opierała się na szybkości czasie reakcji. Widzicie na przykład, że przy poziomie Developer jakby czas reakcji może wynieść do 12 godzin. Natomiast na przykład przy tym poziomie Enterprise aż 15 minut, czy tylko 15 minut. No ale oczywiście on będzie związany z swoimi kosztami. Więc posłuchajcie, zazwyczaj mówię, że skupmy się na tych dwóch częściach, developer i biznes. Jeżeli dopiero coś dewelopujemy, coś budujemy, jakby testujemy w chmurze, to ten poziom developer będzie odpowiedni. Natomiast jeżeli utrzymujemy w chmurze coś produkcyjnego, jakąś dla nas niezmiernie istotną aplikację, to wówczas poziom biznes może już być lepszy dla nas. Bo wówczas, zobaczcie, czas od jakby reakcji na awarię produkcji to już będzie poniżej godziny. Dobrze, posłuchajcie, na ile to kosztuje? No i teraz tak, jeżeli chodzi o ten poziom developer, to kosztuje to albo 29 dolarów miesięcznie, albo 3% jakby wydatków na AWS-ie miesięcznych. To jest ta większa z tych części, czyli w skrócie jakby AWS kalkuluje, ile aktualnie wydajemy i wówczas to będzie albo 29 dolarów, albo 3%. Poziom biznes to będzie albo 100 dolarów, albo tam też ten procent, który tu widzicie, no powiedzmy te 10% wydatków. No i poziom Enterprise, no to już jest taki trochę już bardziej jakby no i inny typ supportu, trochę dużo więcej rzeczy ma. Posłuchajcie, i teraz polega to w skrócie na tym, że tutaj wybrałbym sobie Change Plan, zaznaczyłbym sobie, że mnie interesuje na przykład developer i bym sobie go w skrócie tutaj uruchomił. On tu na przykład widzi mi, że teraz uruchamiam go, już mam koniec sierpnia, więc tak naprawdę za sierpień zapłacę tylko 12 dolarów. Uruchamiam i po paru minutach w skrócie będę już miał poziom deweloperski i będę mógł zgłaszać problemy biznesowe, techniczne, problemy techniczne. Warto pamiętać, że za ten support płacimy jakby w cyklach miesięcznych, to znaczy, jeżeli ja teraz bym pod koniec miesiąca z niego zrezygnuję, bo możemy znowu przełączyć się na Basic, no to wówczas od kolejnego miesiąca już za niego nie będziemy płacić. Co jest ważne, te supporty jakby nie definiują ilości problemów, jakie możemy zgłosić, więc w skrócie, jeżeli mamy poziom developer, no to właściwie możemy zgłaszać ile chcemy problemów, to możemy je zgłaszać. Dobrze, posłuchajcie, to tyle tak naprawdę. Chciałem tutaj, żebyście wiedzieli, jak to wygląda.
Żebyście wiedzieli, że coś takiego jest. Zdecydowanie polecam. Zacząć od poziomu developer, a jeżeli już coś mamy rzeczywiście produkcyjnego, no to niech to będzie poziom biznes. Dobrze, posłuchajcie. No to tyle w takim razie standardowo. Dzięki wielkie i tutaj znowu namiar do mnie, ale pamiętajcie również o supporcie. To tyle, jeżeli chodzi o tą część. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych. Cześć.